Nagrywam odcinek z gry z aut. Będziemy się dzisiaj ścigali. Zobaczymy, które miejsce zajmiemy i może od razu, gdy dużo pieniędzy będę miał, to kupimy nowe auto. I zobaczycie. I zostawcie łapeczkę w górę i subskrypcję i będzie mi miło i komentarz. Kliknę serduszko. To gramy. Wyścig. Dobrze, że ten wyścig nie jest na czas, bo ja nie lubię z czasem jeździć. Tą grę wczoraj ściągnąłem specjalnie, żeby dzisiaj nagrać odcinek. Tutaj mapę mi pokazuje, to jest fajna gra. Jeszcze wam pokażę taką grę, może kiedyś, tylko ja w nią trochę nie gram w nią za dobrze. To może wam ją kiedyś pokażę. No nie. Ale mnie stratowali. Teraz te, no, zawsze gdy wjeżdżam na tą trawę, to ona mnie spowalnia. Ale mnie rzuciło. Teraz nie minie, widziałem. Mam na razie trzecie miejsce, to... A to jeszcze jedno kółko, to gdzie będę przynajmniej drugi, ale wątpię. Bo nie mam za dużo pieniędzy, bo ja sobie ją dopiero wczoraj ściągnąłem, chwilę pograłem i żeby później odcinek nagrać. O i teraz ostatni jestem. Się mnie tak rzucili. Ja mam słabe auto, na słabcie tu. Pokażę wam, jak może przegramy, jakie auto się kupić.
O. Nie wygrałem, ale to na razie tylko pokażę wam, jaki sobie fajne auto kupię, tylko muszę mieć dużo pieniędzy. No to są drogi. O, taki sobie kupię auto. Ze 150 mam na razie prawie 30. To na razie będziemy zarabiali tym autem. Dzisiaj nie nagrywam długiego odcinka, żeby szybko wyszedł na internet. Ci się znowu ścigają. Ale szybkie to jest auto, tylko się pomału rozpędza. Tutaj można sobie fajnie robić drifty. Bo gdy zrobię drifta, to mi się wtedy pieniądze doliczają. O, mam na razie drugie miejsce, o, teraz się mija. No nie. O, zderzyli się, to jeszcze mogę jechać. O, teraz mi dużo doliczyło. O, widzę, że już mnie dogania jeden. Muszę mu uciekać. Miałam chyba najgorsze auto tu, ale nie wiem. O, zielonek mnie goni. Uciekamy przed nim. No nie. O. Może wygramy teraz. Będziemy mieli przynajmniej drugie miejsce. Nie wiem, czy robię teraz pierwsze, czy drugie kółko, ale mam nadzieję, że wygramy. O nie, to jest teraz ten zakręt. O, drugie miejsce.
Ciekawe, ile pieniędzy. Pewnie mandat albo nie. No dosyć dużo. To jeszcze raz idziemy. To ostatni raz jedziemy. I kończę odcinek, bo mówiłem, że dzisiaj nie będzie długi. Może jeszcze dzisiaj jeszcze jeden nagram z Robloxa. Kurna. O, widzicie, jak się pomału po trawie się rozpędza? Jak nie wygram, to idziemy jeszcze raz. Po co tutaj ta trawa rośnie? Mogli dać jakieś opony, a tu nie. Chyba nie wygram raczej. To będziemy grali jeszcze raz. O, ale mi mandatu dadzą. Już ich nie dogonię. Ale gdy nie wygram, to też pieniądze dostaję. Chyba już ich raczej nie dogonię. Chyba zero pieniędzy dostanę, bo ciągle tylko obijam się o barierki. No wyścig zakończony, zaraz będzie pisało. Co to jeszcze raz jadą? Od nowa.
Teraz musimy ich powybijać. Nie będziemy wydawali na inne takie auta, tylko będziemy zbierali na tamto. A pieniądze mi doliczyło teraz, bo wreszcie nie miałem sztuczki. No i sztuczka. O, ten głupi piasek i trawa. No nie. Przynajmniej raz mi się udało. Jak niszczycie, to wejdę od nowa i kupię jakieś inne auto. O tu będzie może szybciej. To nie. Gwiazdek żadnych nie mam. To my sobie kupimy tego kup. Tak. O i teraz bierzemy wyścig i to będzie koniec odcinka.
Taki mała, szybszy od tamtego. Ja mam na razie czwarte miejsce. Tutaj piszę u góry. Mi się zdaje, że tamto auto lepsze chyba było. Teraz tamten, co był pierwszy, ma drugie miejsce. Jak chcecie wiedzieć, jak te gry się nazywają, jak chcecie sobie je ściągnąć, to może gdy już ten odcinek skończymy, to wam powiem, jak się nazywają te gry. I możecie się później je ściągnąć. Wszystkie były bezpłatne. Tylko ten Roblox dużo pamięci zabiera na telefonie.
To widzowie, to zaraz chyba będzie koniec odcinka, bo ja na pewno już nie wygram. Czy już jadą do mety? O. To widzowie, koniec odcinka. Zostawcie komentarz, jak wam się podobało, jak nie, to nic nie zostawiajcie. Nie namawiam, zostawcie.